Dzień dobry, z tej strony Aleksandra Maria Tańko, Inspiracje Duszy. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, dlaczego wizualizacje i afirmacje nie zawsze działają. Czemu moje manifestacje są nieskuteczne? Dlaczego taki temat? Ponieważ często mnie o to pytacie, a sprawa jest trochę bardziej skomplikowana niż przedstawia się to w większości publikacji na ten temat. Tych publikacji, jak doskonale wiecie, jest bardzo dużo, ale szczerze mówiąc, w żadnej z nich nie spotkałam się właśnie z takimi kwestiami, które poruszymy tutaj dzisiaj w tym nagraniu, a które właśnie hamują efekty naszej pracy mentalno-energetycznej w przyciągnięciu do naszego życia tego, czego chcemy i na czym nam zależy. Jak to wygląda, z czego to wynika? W każdej publikacji na ten temat w zasadzie jest napisane, że abyśmy osiągnęli zamierzony skutek, na przykład stosując techniki kreacyjne, musimy wiedzieć, czuć, wierzyć, że to, co przyciągamy, już do nas idzie, że już za chwileczkę objawi się w naszej rzeczywistości, że będzie nasze. Ale nikt nie przygląda się temu, co się pod tym kryje głębiej i dlaczego się to nie udaje. Chodzi o to, jak działa nasz umysł świadomy i, i podświadomy. Chodzi o to, jakie my mamy przekonania w kwestii, nad którą pracujemy. Załóżmy, że chcemy przyciągnąć do naszego życia obfitość, sukces, więcej pieniędzy. Ale wewnętrznie i podświadomie nosimy w sobie programy, które mówią o tym, że pieniądze są złe, że pieniądze są czyste, że wszyscy, którzy osiągnęli sukces, zrobili to w sposób nieuczciwy. Co się dzieje w momencie, kiedy my z jednej strony wizualizujemy, że chcemy mieć więcej pieniędzy i będziemy je mieli, a z drugiej strony nosimy w sobie takie nieuświadomione przekonania? Otóż dzieje się to, że spierają się ze sobą dwie zupełnie przeciwstawne siły. I nasza podświadomość zaczyna się buntować przed osiągnięciem tego efektu, no bo przecież my uważamy, że wszyscy, którzy mają pieniądze, są źli, więc jak my możemy mieć ten sukces materialny w swoim życiu i większą obfitość? Powoduje to opóźnienia albo wręcz zahamowanie w otrzymaniu efektu. Nasze właśnie nastawienia, nasze niekorzystne, często nieuświadomione przekonania w danej kwestii. Tego się nie porusza, o tym się nie mówi, że to jest często główną przyczyną. Wyobraźcie sobie sytuację. My nosimy przez lata w sobie te nieuświadomione, niekorzystne przekonania w dowolnej kwestii, czy dotyczące nas, nas samych, czy tego, czy my zasługujemy w ogóle na szczęście w życiu, na obfitość, na radość, na lekkość, czy dotyczące właśnie jakiegoś spełnienia zawodowego czy materialnego.
I nosimy je latami, one mają bardzo silny ładunek energetyczny, emocjonalny, mentalny i chcemy nagle, żeby nasza rzeczywistość zmieniła się o sto osiemdziesiąt stopni, stosując przez dziesięć minut dziennie techniki wizualizacyjne albo afirmacje. Da się? Nie da się. Myślę, że sami to czujecie i rozumiecie tą różnicę. Żeby Wam było łatwiej to sobie zwizualizować, wyobraźcie sobie, że mamy dwie puszki z farbą. Jedna to jest duża puszka dwulitrowa ciemnej farby w kolorze indygo, a druga malutka farba, malutka puszka farby białej. Ta ciemna farba obrazuje nasze niekorzystne, nieuświadomione przekonania, które hamują nam wyniki naszych manifestacji. Natomiast ta biała farba, malutka puszka, pokazuje nam, co zmienia nasza afirmacja, wizualizacja, nasze techniki kreacyjne w naszym życiu codziennym. Bo co się stanie, jeżeli my do tej dużej puszki farby koloru indygo dolejemy odrobinę białego barwnika? Na ile ten kolor się zmieni w niewielkim stopniu? I tak samo, jeżeli my nosimy w sobie bardzo dużo niekorzystnych, ograniczających przekonań, jeżeli my dolejemy do tego, mówiąc w cudzysłowie, odrobinkę wizualizacji, afirmacji pozytywnych w tym aspekcie, jaki to przyniesie efekt w naszym życiu, w rzeczywistości fizycznej, no minimalny albo żaden, bo to dokładnie w ten sposób działa. Dlatego tutaj mamy odpowiedź na pytanie, dlaczego tak się dzieje, że czasem, kiedy wizualizujemy rzeczy mniej istotne, o mniejszym kalibrze znaczeniowym dla nas, one się dzieją na już na pstryk. Od razu się pojawiają. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że między innymi nie posiadamy w tym zakresie nieuświadomionych, niekorzystnych przekonań, czyli nie działa tak jakby ta druga przeciwstawna siła, która torpeduje przyciągnięcie do naszego życia tego, co chcemy. Więc co możemy zrobić, żeby osiągnąć zamierzony efekt? No, najprościej rzecz ujmując, wylać, pozbyć się w ogóle tej puszki z ciemną farbą, czyli co należy zrobić? Należy zidentyfikować, uświadomić sobie te wszystkie niekorzystne, ograniczające przekonania, które w sobie nosimy, dotyczące tematu, w którym chcemy osiągnąć po prostu lepsze efekty w życiu.
Należy je sobie uświadomić, zidentyfikować, zdekodować i przeprogramować, ok? I w ten sposób usuwamy te przeszkody, tak? Czyli usuwamy ten ciemny barwnik, czyli ten obraz niekorzystny rzeczywistości, który dostajemy w postaci zdarzeń, w postaci tego, co się dzieje w naszym życiu, poprzez to, czym generalnie wibrujemy, jaki komunikat wysyłamy do wszechświata całą naszą istotą. My jesteśmy spójną strukturą energoinformacyjną, na którą składają się między innymi nasze przekonania właśnie, nasze myśli, nasze emocje i różnego typu struktury energetyczne. Nasze niekorzystne przekonania też są pewnego rodzaju strukturami energetycznymi, ale tutaj też w rachubę wchodzą też innego typu obciążenia, typu właśnie obciążenia karmiczne i rodowe, ale tego tematu nie będziemy w tym nagraniu a, a, bardziej zgłębiać, bo to jest inne obszarne zagadnienie. Więc w jaki sposób my możemy pozbyć się tych niekorzystnych przekonań? No właśnie, poprzez przyjrzenie się tym dysonansom, które nosimy w sobie na poziomie świadomym i podświadomym. To po pierwsze i przede wszystkim. Warto spojrzeć na najgłębszym poziomie, co my myślimy o pewnych określonych kwestiach, czy dotyczących właśnie nas, czy dotyczących relacji, czy dotyczących innych ludzi, czy dotyczących mm, obfitości, sukcesu. Każdej takiej poszczególnej kwestii zawsze warto się przyjrzeć. I opowiem Wam z doświadczenia, właśnie widzę, że często pracując z Wami na sesjach indywidualnych, jeżeli ktoś się zgłaszał na przykład z niskim poczuciem własnej wartości, z małą pewnością siebie, w momencie, kiedy my takie przekonania znaleźliśmy, zdekodowaliśmy, uwolniliśmy, pracując i na poziomie umysłu świadomego, i na poziomie umysłu podświadomego, i technikami mentalno-energetycznymi, to rzeczywistość za chwileczkę takiej osobie w życiu pokazywała zupełnie inny, nowy, lepszy obraz, ponieważ zmieniała się ta cała struktura e, informacyjna, energetyczna, którą ten człowiek e, po prostu rezonował i przyciągał zupełnie inne zdarzenia. Więc śmiem twierdzić, że jest to praca dużo bardziej skuteczna, efektywna niż sama praca z afirmacjami i wizualizacjami, ponieważ tak jak wspomniałam wcześniej, jeżeli my nosimy w sobie dużo niekorzystnych, nieuświadomionych przekonań, to zanim ta odrobina pracy dziennie z afirmacjami i wizualizacjami, czyli przeciwwaga w postaci korzystnych komunikatów, przekonań wpłynie na zmianę obrazu naszego rzeczywistości, to może trwać bardzo, bardzo długo.
A wcześniej możemy stracić po prostu chęć i zapał do pracy, bo widzimy, że efektów nie ma, więc wychodzimy z założenia, to nie działa i porzucamy po prostu nasze plany, nasze zamiary, poddajemy się. Ale nie o to chodzi, tylko warto po prostu robić to, co daje efekt, co daje skutek, wymierną poprawę naszego życia, naszej rzeczywistości. Na tym warto się skupić i w tym kierunku iść. Jeszcze tutaj podzielę się z Wami jedną istotną informacją, mianowicie jeżeli my chcemy dokonać jakichkolwiek zmian w swoim życiu, zawsze polecam najpierw właśnie zrobić porządek na polu energetycznym, na polu mentalnym, a dopiero później działać w rzeczywistości. I tutaj dochodzimy do puenty, ponieważ bardzo często osoby, które interesują się rozwojem osobistym, duchowym, energią, zapominają o jednym kluczowym czynniku, jeżeli chodzi o właśnie możliwość zaobserwowania wymarzonych efektów w naszym życiu. Że my tutaj w świecie fizycznym, żeby mieć efekty swojej pracy, to bardzo często po prostu musimy wykonać konkretną fizyczną pracę. Że samo wizualizacje, samo wizualizowanie, afirmowanie to po prostu może być za mało. Więc nie uciekajmy przed tym, żeby też podejmować konkretne fizyczne, realne działania, jeżeli chcemy osiągnąć zamierzony cel. No, dla przykładu, jeżeli marzymy o tym, żeby mieć um, lepszą sprawność, um, lepszą sylwetkę, żeby mieć fajne ciało, to samo wizualizowanie, afirmowanie nie da nam efektów. Trzeba to połączyć z ćwiczeniami fizycznymi, ale jeżeli my będziemy ćwiczyć fizycznie i do tego wizualizować właśnie taki efekt w postaci fajnego, sprawnego ciała, tak, no to będziemy mieć o czterdzieści procent lepsze wyniki, niż gdybyśmy tylko chodzili na siłownię. Jest to zmierzone, jest to udowodnione, były przeprowadzone badania na ten temat. To samo, jeżeli chcecie przyciągnąć idealnego partnera do swojego życia, e, uwierzcie mi, ciężko będzie e, tylko siedząc w domu i wizualizując. Trzeba wyjść do ludzi, trzeba poznawać ludzi, a trzeba dać się po prostu poznać, tak? Nie liczcie na to, że któregoś dnia miłość waszego życia przyjdzie, zapuka do waszych drzwi i poprosi o szklankę cukru. To tak nie działa. Żyjemy w gęstym, materialnym, fizycznym świecie, więc samym leżeniem na kanapie nie zbudujemy sobie sylwetki. Pamiętajcie o tym, o tej zasadzie równowagi i tych wymogach naszego życia właśnie w materialnej rzeczywistości, bo my owszem jesteśmy energią, owszem mamy duszę, ale mamy też fizyczne ciało i mamy fizyczną, gęstą rzeczywistość, która rządzi się swoimi prawami. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejszą uwagę. Mam nadzieję, że to nagranie będzie dla Was pomocne. Jeżeli tak, będę wdzięczna za komentarze, za polubienia.
I do usłyszenia następnym razem. Pozdrawiam serdecznie.